Cześć wszystkim, z tej strony Zaborek sto. Przeważnie widzicie mnie na rybach. Filmiki są z ryb. Dzisiaj jesteśmy przed komputerem. Pokażę Wam, jak łatwo zainstalować, uruchomić i grać w grę, która umożliwia nam łowienie spod lodu. Tak dla zabicia czasu. Ja używam strony Kickass Torrent. Do ściągania torrentów używam uTorrent programu. Także ja oczywiście tą grę już mam ściągniętą, jest w komputerze. Wpisujemy tu w search. Gra nazywa się ProPilkki dwa. Mam nadzieję, że widzicie. Zaraz spróbuję zrobić jakieś zbliżenie. ProPilkki dwa. Ok. Oddalę teraz z powrotem troszeczkę za dużo. Ok. Robimy search. Tu mamy ProPilkki dwa Winter Fishing. Ściągamy sobie tą grę. Ja oczywiście już mam ściągniętą. Wchodzę tam, gdzie mam ściągniętą tą grę. Tylko muszę ją jeszcze przełożyć. A zrobić sobie new folder, nazwę go gry. Ok. Tylko go sobie przełożę szybciutko do gier. Ok. I ściągamy. To jest prosta, zwykła tylko instalka do tego programu. O, troszeczkę chyba za daleko jest kamera. Ok, klikamy na instalację. To jest Windows Aaron Anyway. Ok. Gra się nam instaluje. Zobaczycie, wciągnie Was ta gra, będziecie sobie wolne chwile spędzać przed grą. Tu mamy opcję do wyboru języka. Jest tylko fiński i angielski. Ja wybieram angielski, bo fińskiego nie znam. Wciskam Agree. Tu sobie odznaczam tylko, żeby na desktop, na pulpicie zrobiła mi ikonę. I wciskam dalej. Zainstaluję mi na dysku C. Oczywiście ci, co są w temacie, poradzą sobie z tym bez problemu. Tak jak widzicie, gra się nazywa ProPilkki i to jest druga wersja. Ja miałem wcześniej starszą wersję. Nie można było wymieniać wędek, takich rzeczy. Tutaj doszły wędki inne, podlodowe. Ok, wciskamy Next. Instalacja szybka, kompletna. I na pulpicie mamy ikonę. O, chyba jest teraz za daleko, bo tej ikony nawet nie widać. Ok. Zrobiło nam ikonkę tu w tym miejscu.
Klikam na tą ikonę. No i słuchajcie, otwiera nam się gra. Fajna muzyczka. Gra wygląda tak. Ok, duży kursor. Klikam. Wybieram opcję Single Player. Short Cup to są zawody wędkarskie. Można sobie Single Games wybrać, to sobie gracie sami. Ja wybieram sobie Short Cup. Ok. New Cup or Guest. Jako nowy gość. I tu wpisujemy swoje imię lub pseudonim. Ja wpiszę Zaborek sto i daję OK. Mam nadzieję, że jest chyba troszeczkę jeszcze za wysoko kamera. I wciskam na dole OK. I teraz wybieramy sobie, tu mamy opcję, czy nasze zawody mają być dziesięć, piętnaście, trzydzieści, jedna godzina, półtora czy dwugodzinne. Ja przeważnie wybieram sobie, ok, wybiorę teraz dziesięciominutowe. Tu na dole poniżej jest poziom gry, wybieram sobie łatwy, chociaż powinienem, o, nie mogę coś zmienić. Aha, no nic, bo to jest pierwsza moja gra po instalacji, więc muszę mieć poziom łatwy i wciskam na start. Załaduje mi się i to są jeziora, na których będziemy łowić. Pierwsze jezioro jest jakieś tam, nazywa się to jezioro Telkan Klam Plam Plim. No. Temperatura na zewnątrz jest minus dziesięć Celsjusza, nam pokazuje. Wiatr no, północno-wschodni sześć mil na godzinę, na sekundę. Wciskamy start. No i tak wygląda start gry. Klikając prawym przyciskiem myszy dajemy znak, gdzie chcemy łowić. Tu po prawej stronie, jak widzicie, jest globus. To jest nasze jezioro. Klikłem na globus. Teraz kliknę pod globusem. Im bardziej fioletowe, tym głębsze miejsce jest. Ok? My jesteśmy w tym miejscu, gdzie się łączą te dwie kreski, czyli tu jestem. Chcę łapać, tu są inni zawodnicy, tam jakiś biegnie wyżej. Ja będę łowił gdzieś w tym miejscu. No nie, może tu sobie będę łowił. Jak nacisnę prawym przyciskiem myszy, wtedy robi się czerwone i gościu zaczyna nam wiercić dziurę. Wywierci dziurę. Ok.
Postawi wiertło obok, krzesełko i siedzi gotowy. Tu mamy opcję z prawej strony. Po lewej stronie tu o, widzicie, to jest głębokość wody. Za chwileczkę zobaczycie, na czym to polega. Tu mamy opcję, możemy wybrać wędkę, jaką chcemy. Tylko pamiętajcie, za, są do ciężkiego kalibru wędki i do lżejszego. Teraz zaczniemy na przykład sobie od małej wędki. Do niej przyjdzie mormyszka srebrna. Ok. I tu jest czas u góry, gdzie się zmienia. I można wybrać, jako, jakiego robaczka chcemy. I do tego dam ochotkę. Ok. Jak dałem ochotkę, wtedy naciskam na wędkę w dół i schodzi nasza wędka w dół. Teraz po prawej stronie widzicie, jak jest nasza przynęta. Ok, kiedy najadę kursorem na czubek wędki, na kiwoka, przytrzymam lewy myszy, mogę go wysunąć lub schować. Widzicie to? Trzymając lewy myszki wciśnięty. Czyli mamy czułość. Ok, on było branie. Teraz najeżdżamy na wędkę, trzymając lewy myszy wciśnięty, dżigujemy. Nasza przynęta po prawej, po lewej stronie, widzicie, podnosi się, opuszcza i czekamy. W momencie, kiedy jest branie, po prostu wciśnięty guzik lewej myszy i podrywamy wędkę tak jakby do góry. No nic nie chcę brać. O, mam nadzieję, że umiecie po ich gadać, bo ja nie wiem, co oni mówią. Dobra, nic tu nie bierze. Na przykład zmieniamy pozycję. Wciskamy, jeszcze raz klikamy na wędkę. Teraz na tą... O, robaczka nam zjadło. Było jedno branie, zjadło robaczka. Wciskamy jeszcze raz strzałkę, żeby zmienić pozycję. Zielonym, lewym przyciskiem myszy zmieniamy pozycję. Kiedy klikniemy prawy myszy, czerwony znaczek w tym miejscu nasz człowiek wierci. Zostało nam parę minut. Teraz powinno nam dać nowego robaczka. Nie, nie dało. Ok, ja założę czerwonego mięsnego robaczka. Założone, klikamy na dół. Zjeżdża nasza przynęta w dół, jak widzicie. Kiwok ustawiamy sobie jak chcemy. No i zaczynamy jigować. I czekamy, aż będzie jakieś branie. Nie zawsze chce brać. <laughs> Jak w życiu. Po prostu musimy trafić w odpowiednią przynętę, w odpowiednie miejsce. Może nie ten kolor robaczka. Wyciągamy do góry wędkę. Spróbujemy zmienić mormyszkę. Mormyszkę może damy żółtą.
Ok. No i czerwony robaczek. Poszło w dół. Schodzi do dna. Ok. I zobaczymy, czy coś będzie chciał brać na tą przynętę. No i dzigujemy. Dzigujemy. Tak jak mówię. Wciskam. O, było chyba branie. O, patrzcie, widzieliście? O. Ach. Wciskam lewy myszy i tak jakbym chciał podnieść wędkę przy kołowrotku do góry. No, podejrzewam, że ogryzło robala. No, pop. I zacinamy. Widzieliście? Zacięcie, wyjeżdża do góry ryba. Złapaliśmy okonka małego. No nic, sprawdzamy. Robak wygląda jeszcze dobrze. Znowuż opuszczamy wędkę. No, dzwoni telefon o tej godzinie. O, było branie. Po prostu jak się wciągniecie w tą grę, będziecie widzieć, na następnych jeziorach będzie pisać, jakie ryby musimy łapać. Wtedy używamy blaszek, używamy woblerów na większe ryby, grubsze wędki. No, o, było branie. I jest, i zacięcie, i do góry jedzie. I jest okonek. Ti, ti, ti. Patrzymy cały czas u góry na czas, bo tyle zostało. Robaczek już troszkę wyświchtany, można go zmienić. Damy, damy ochotkę, ok? Bo to jest nowość w tym, akurat w dwójce to jest nowość. Wcześniej nie było ochotki. Opuścimy na ochotkę i zobaczymy. Zjeżdża w dół. Możemy przydźigować. Poczekamy chwilkę. No, było branie. I zacięcie do góry i jedzie. I co mamy? I okonek. <laughs> Także możemy na przykład zmienić wędkę. Damy sobie wędkę taką. To podejrzewam będzie wędka z woblerem, przyjdzie od razu na grubszego zwierza. Tu już jest gruba żyłka. Widzicie? I dzigujemy. To już jest na grubszego zwierza wędka. No akurat łapiemy drobnicę, więc nie myślę, że na takiego woblera złapiemy. Możemy go zmienić. Możemy wyciągnąć wędkę do góry. Założyć, kliknąć, możemy zmienić woblera. Dać niebieskiego. Możemy dać blaszki. Różne blaszki możemy dać. Co nam się żywnie podoba. Zobaczymy wędki. Inna wędka, taka.
O, ta wędka przychodzi z a, krewetką. To jest dobre, jeżeli będziecie łapać później trocie. Opuszczamy w dół. Ja nie myślę, że tutaj może być jakakolwiek troć. No ale wędka jest już naprawdę gruba. Sztywna. Linka gruba. Na krewetkę, na dużych głębokościach, gdzie ta lewa strona jest naprawdę do samego dołu. Łapiemy sobie pstrągi. No i tak to wygląda. Zmieniamy pozycję, sprawdzamy. Tu jest nasz krzyżyk. Dajemy pod globusem, widzimy głębokość. Tu jest jakaś wyspa podwodna z prawej strony. Tu jest następne jezioro. Temperatura cały czas widzimy. O, jak se kichnął. No mówię, ta wędka akurat się nie przyda tu. Tu jest taka standardowa wędka. Robaczek pięknie się rusza. No, opuśćmy ją w dół. Nie wiem, na co nawet żeśmy zarzucili. O, blaszka jest. Kiwoka wysuwamy tak samo. Wysuwamy, chowamy, wysuwamy, chowamy. Ok, tak żeby było widać branie. I dżigujemy. I jest branie. Przytrzymując lewy myszki do góry i ciągniemy rybę. Piękny okoń.
Ai ai ai. Tää on iso, mutta ei pieni.
Ajajaj. Cały czas w podkładzie dźwiękowym słyszycie ten wiaterek zimowy taki. Opuszczamy wędkę, dżigujemy. O, było branie. Chciałem poprawić kiwoka, w tym czasie uderzyło. Na pewno mój robaczek już jest wyświchtany lekko. Jak zobaczycie zaraz. O, i kończy nam się czas. Widzicie, robaczek już jest słabych kolorów. Należy go wymienić na taki sam lub inny kolor. Ale pamiętajcie, jak już zaczyna klikać, łowimy, zostaje nam jakieś czterdzieści sekund. Pamiętajcie, klikamy na wędkę, tutaj. Później idziemy w prawo do góry, klikamy na strzałeczkę, bo musimy dojść, klikając, klikając lewym myszki, robimy zielony znaczek, musimy dojść do miejsca startu. Widzicie, teraz nam tu napi- napisali, że kwalifikujemy się i że będziemy, będą mierzone nasze ryby, wszystko. Odczekamy, aż czas się skończy. Wędkarze się zbiegli.
Zostało dwie sekundy. No i teraz zobaczymy. No akurat ja złapałem tylko sto osiemdziesiąt cztery gram, trzy rybki, sto osiemdziesiąt cztery gram, zająłem piąte miejsce, czyli guzik. No później klikamy continue i ma, jesteśmy na następnym. Tutaj po prostu jest wszystkie gatunki ryb w tym łatwym. Wciskamy znowu start i będziemy łowić na następnym jeziorze. Tu możemy sobie wcisnąć Lake Info na dole i tu nam pisze o jeziorze wszystko, jakie to jest jezioro, i teraz możemy wcisnąć na mapę. Depth map, jakie głębokości są. Ok, będziemy wychodzić teraz. Robimy back. Jeżeli kończymy grać, wciskamy cały czas back, back, z powrotem, jeszcze raz. Tutaj jest znowuż back i wciskamy guziczek quick, quit. Tak się zakończa gra. Naciskamy jeszcze raz i wszystko wraca nam do pulpitu. Także mam nadzieję, że gra Wam się będzie podobać. Spędzicie fajnie czas. Nie martwcie się, parę razy zagracie, kilka razy połowicie, dojdziecie do wprawy. Także do podsumowania jeszcze raz ściągamy grę, która nazywa się ProPilkki. A ja Wam zaraz tutaj napiszę ProPilkki dwa. Gra się nazywa ProPilkki dwa. Trzeba ją po prostu znaleźć na torrentach, ściągnąć, zainstalować i będziecie sobie grać w fajną gierkę. Będzie zła pogoda, brzydka pogoda, chwila czasu, wskakujemy na komputer i już łowimy spod lodu. Łowimy naprawdę fajne ryby. Można złapać szczupaki. Czasami zdarza się nawet, że nie można wyjąć ryby z... bo pisze, że dziurka jest za mała, otwór w lodzie jest za mały, żeby wyjąć rybę. Ryba jest duża, walczy ładnie. Także wszystko sobie po kolei dojdziecie i życzę Wam miłej zabawy. Na razie, cześć.